Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie powiem Wam parę słów o nawożeniu buraka ćwikłowego, czyli jak nawozić, żeby burak był duży, miał twardą, ładną główkę, ładny korzeń, przepraszam, żeby plon był udany, żeby uprawa nie przynosiła problemów. Jak widzicie, moje buraki są w bardzo dobrej kondycji. Ci, którzy śledzą mój kanał regularnie, to wiedzą, że ja je siałem bardzo późno. Okrywałem je wtedy agrowłókniną, żeby przyspieszyć wzrost. I spójrzcie, niektóre liście mają około czterdzieści centymetrów wysokości, ale co ważniejsze, bo liście to nie wszystko, mają bardzo ładną, bardzo ładny korzeń. Niektóre buraczki mają już około sześć centymetrów. Spójrzcie, tak jak ten. Ten jest trochę mniejszy akurat, ale są. Jest ich dużo, ładnie się rozwinął system liściowy. Teraz będziemy nawozić buraka po to, żeby urosły nam buraczek. Sam korzeń, który, na którym nam najbardziej zależy. Chyba że ktoś lubi kolor liści buraka ćwikłowego, więc kto co woli. Spójrzcie, tutaj też są bardzo ładne. I najprościej rzecz ujmując, najlepszym rozwiązaniem będą nawozy naturalne, nawozy, które sami wykonujemy, które są łatwe, darmowe i bardzo łatwe w użyciu. Pierwszym nawozem, jaki możemy teraz podać buraczkom, to jest kompost. Nasz kompost wyprodukowany z tego, co mamy na działce, z trawy, z liści, z gałęzi, z resztek od obiadów, czyli ze wszystkiego, tak jak każdy ma, to co ma każdy u siebie w domu. Bardzo dobrym nawozem dla buraka ćwikłowego będzie również obornik, ale obornik nie taki świeży, chyba że podacie go w formie gnojówki, czyli rozrobicie z wodą, odczekacie trochę, żeby to się wymieszało ładnie, prze-, przegryzło i podlejecie między rządki, ale bardzo dobrze sprawdzi się również kompost, yy, obornik przekompostowany. I rozkładamy w niewielkich ilościach wzdłuż rządków. Podczas podlewania cały nawóz się powoli uwalnia do gleby. Nie stosowałbym już teraz nawozów azotowych, takich, które są bogate w azot, ponieważ podpędzicie jeszcze liście, a nie na tym nam już teraz zależy. Ważniejsze jest teraz potas, fosfor, bor, żelazo, czyli te, te minerały, które odpowiadają za budowę, za budowę masy korzenia. Te nawożenia, te nawozy, które możecie użyć, to gnojówki z żywokostu, gnojówki z mniszka lekarskiego, Obornik granu-, granulowany, rozrobiony z wodą, również się bardzo dobrze sprawdzi do nawożenia buraka. Bardzo dobrze sprawdzi się jako nawóz dla buraczka ćwikłowego teraz gnojówka z czosnku. Nie dość, że zasili, nie dość, że wzmocni nasze buraczki, to jeszcze dzięki intensywnemu zapachowi odstraszy szkodniki, a przy buraczkach jest ich dość sporo. Tutaj spójrzcie, jaka jest duża, ładna główka. Tam również. Buraczki za chwilę będą wykopywane już do spożycia, więc będą przerywane, będą miały więcej miejsca, przez co też i plon będzie większy. Samo przygotowanie podłoża, był o tym film. Na krótce powiem, że tutaj do tej, do ziemi normalnej, która tutaj była, dorzuciłem około dziesięciu taczek ziemi kompostowej, wymieszałem wszystko i na takie podłoże siałem właśnie buraka ćwikłowego. No i spójrzcie, efekty są takie. Buraczki są, ładnie jest masa zielona, która teraz będzie odżywiać korzeń, żeby był w jak najlepszym, najlepszej kondycji, żeby plon był jak największy. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania i do lajkowania. Na razie, cześć.